Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Za nami derby Śląska pomiędzy G K S-em Katowice a Ruchem Chorzów. Na profilu Ultras Niebiescy pojawiła się kibicowska relacja z wypadu na Bukową. Posłuchajcie. Derby, derby i po derbach. Codziennie, przez cały tydzień poprzedzający derby coś dzieje się za sprawą kibiców ruchu. Zbiórki i zapowiedzi na Tauzenie, Piotrowicach, Szopienicach, Jaworznie i Żorach. Dodatkowo przyłapana jaworznicka gieksa, która uciekała i znany już cygan obsrany na słupie. Do tego pomazane grafy na kilku cygańskich dzielnicach Katowic. Niestety dywanowi postanowiły przedderbowy czas spędzić w domu, nie wychylając swojego obsranego noska nawet na chwilę. No cóż, na samo spotkanie dostaliśmy czterysta dziewięć biletów i taką liczbą pojawiliśmy się na Bukowej czterdzieści cztery. Podczas przemarszu na stadion prezentujemy mini oprawę z jaworznickim obsrańcem podniesionym na słupie i transem Młode Katowice, obsrane dzielnice. I odpalamy trochę piro. Na stadion docieramy dwie godziny przed meczem i meldujemy się w komplecie przed pierwszym gwizdkiem na sektorze. Wszyscy jesteśmy ubrani w niebieskie koszulki z tym, co boli cyganów najbardziej, wielką erką z przodu i numerem czterdzieści cztery na plecach. Mamy ze sobą trzy flagi: Blue Army, Persona, S K tysiąc dziewięćset dwadzieścia, Transparent Piotrowice oraz flagi naszych braci Widzew, M E, D F H i Unii Oświęcim. W drugiej połowie prezentujemy trans z hasłem Dla wszystkich tu najważniejszy jest ruch, który idealnie podsumował to, dla kogo wszyscy pojawili się na stadionie. Nawet na cygańskim sektorze rodzinnym nieważny jest G K S, a bardziej liczy się wielki ruch Chorzów, co pokazali na tych derbach. Na samym meczu, jak to na meczach derbowych, więcej śmiechów z rywala niż oglądania boiska. Cyganki, które miały niesamowite ciśnienie na ten mecz, zanotowali jedynie festiwal wpadek. Powiesili flagę Mysłowic do góry nogami, co widać dobrze w T V. Pierwsza oprawa spadła im z linek, a druga, która była skierowana do ich koleżanek z Zabrza, trzymana była przez ochroniarzy. Poza tymi kuriozalnymi rzeczami nie pokazali zupełnie nic. Każdy zdecydowanie liczył na więcej i to pod wieloma względami. Widać swoją odwagę schowali głęboko w domach, skoro przez tydzień przed derbami postanowili nie wychodzić z domu, a w dniu meczu woleli tylko pokrzyczeć zza płotu w naszą stronę. Trudno. Taka to już właśnie ekipa piszczących dziewczynek spod znaku P N G, która woli machać przekreśloną sześćdziesiątką niż gonić konfidentów ze swojego podwórka czy to z Zabrza, gdzie teraz jest wysyp parów. Wynik każdy zna, nie ma co się rozpisywać. Najważniejszy jest przed nami. Razem damy radę. Widzimy się w sobotę. Derby nasze. Ruch Chorzów, władcy Górnego Śląska. Zobaczcie krótki materiał.
Kaniol cię kupił, kurwa! Ciebie i wszystkich twoich kolegów! Kaniol was gwałci, to jest kurwa wstyd! Ty kurwa!
Jak oceniacie postawę Ruchu na derbach? Jak wam się podoba nieco inne przytoczenie relacji niż zwykle? Dajcie znać, czy to dobry kierunek na kanale. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.